Co do tego gimbala, jeszcze muszę się trochę poduczyć, bo ostatnio widziałem, że on też jakby nie chodzi tak płynnie, jak powinien chodzić. Ale mi się wydaje, że po prostu źle mam ustawione to i powinno być bardziej na środku. Jeżeli to nie pomoże, to zastanawiam się jeszcze nad zmianą mikrofonu, żeby gdzieś go tutaj wkręcić, a tutaj zostawić sam aparat. Może to lepiej będzie funkcjonowało, może lepiej będzie też płynniej chodziło to. I co do samego aparatu też się zastanawiam, żeby pozmieniać trochę ustawienia. Teraz na przykład nagrywam, ten konkretnie film nagrywam w pięćdziesięciu klatkach. Tak, pięćdziesiąt klatek, cztery K, teraz chyba Full H D. Także no, muszę trochę pokombinować, bo zauważyłem, że przy montażu filmu, kiedy wszystko y, sprowadzam do jednej wartości, czyli Full H D albo, albo tak jak poprzednio do cztery K, no to były dwadzieścia pięć klatek na sekundę i ten obraz był trochę rozmazany lub, lub no nie był tej jakości, która, yy, którą chciałbym osiągnąć. Także muszę teraz pokombinować trochę z aparatem. Tak samo robienie zdjęć mi nie wychodzi, za bardzo jest rozmazany obraz, nawet czasem lepiej chyba wziąć ten telefon i, i zrobić samym telefonem. Więc jeszcze muszę nad tymi dwoma rzeczami popracować. Mam nadzieję, że ten film w tym klatkarzu i tej jakości film i tej jakości obrazu będzie trochę lepiej. Mam nadzieję, że nie tylko ja to zauważę, ale moi widzowie również, także lecimy dalej. A ja muszę jeszcze zrobić porządek w piwnicy, tak jak obiecałem w grudniu, także po kilku miesiącach w końcu przyszedł czas na ten porządek w piwnicy i zaraz pokażę Wam efekt końcowy. Mam nadzieję, mam nadzieję, że dzisiaj skończę. Jeżeli nie, to chociaż żeby połowę uprzątnąć, bo już się nie mieści, a mam jeszcze kilka rzeczy do wyniesienia do piwnicy, tak żeby mieć więcej miejsca w pokoju i żeby móc sobie na spokojnie ćwiczyć, bo fajną rzecz dostałem i drążek do podciągania. Ale na razie właśnie tak jak mówię, że mam kilka kartonów, które jeszcze muszę wyrzucić i żeby mi nie przeszkadzały teraz, yy, także do zaraz.
Jak widać, za dużo się nie zmieniło, bo w połowie sprzątania ja miałem za dużo rzeczy do wyniesienia, śmietnik był pełny, więc też tak nie chciałem za dużo grzebać, bo i tak bym musiał to zostać w, w tym, w piwnicy. E, sorry, zgrzałem się, bo z trzeciego piętra musiałem biec. To, co zrobiłem, to co udało mi się wyrzucić, to i tak dużo. Bardzo dużo kartonów. Takie zbieractwo trochę robimy. Po prostu będą jakieś stare rzeczy, tak jak tam mam kilka rzeczy od y, Passerati. Jeszcze nowe nie zdążyłem włożyć, bo się wcześniej Volkswagen zepsuł, niż zdążyłem wymienić wycieraczki. Po prostu niektóre rzeczy trzeba będzie wyrzucić i zrobić miejsce na następne pierdoły. Plany są, także jest co robić. Lecimy dalej. Siemanko, siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. Ten film będzie złożony z kilku dni, także żeby coś się działo w tym filmie, żeby nie była jedna rzecz, jedna sytuacja pokazana. Jest sobota, musimy się wybrać do sklepów. Plan był na, na kilka sklepów plus Ikea i Bauhaus, żebym mógł sobie coś tam porobić. Chciałem właśnie własny, własny projekt biurka mam w głowie, także muszę go złożyć, ale się okazało, że od dzisiaj, czyli od soboty, e, wszystkie sklepy są pozamykane, czyli wszystko wraca tak jak było przed e, miesiącem, przed dwoma, czyli wszystkie sklepy są pozamykane, bo teraz przez jakiś moment otworzyli sklepy i było można pójść, było można się zarejestrować na konkretną godzinę i mieć te pół godziny na zakupy, czy tam czterdzieści kilka minut, ale się okazało, że kilka dni z rzędu jest za duży współczynnik tej zachorowalności na wiadomo co i przez to zamykają, tak jak, tak jak w sumie w Polsce jest, czyli do świąt, po świętach będzie wszystko pozamykane i dopiero od połowy kwietnia dopiero nowe jakieś obostrzenia będą wprowadzać lub zmniejszać. Także zobaczymy, co będzie dalej, ale tego można było się spodziewać, także pomijając to, e, jedziemy poza Hamburg, czyli już jakby do innego landu, gdzie wszystko jest normalnie otwarte, mam nadzieję, zaraz zobaczymy. I, i zrobimy tam zakupy. Tam też jest Designer Outlet. E, jest, są, są takie promocje mega na markowe ciuchy, także jak, jak się uda, jak się okaże, że tam wszystko jest normalnie tak jak było, to tam zrobimy zakupy. Zrobię kilka przebitek z tego, ale nie będę to nagrywał w sklepie ani w tym Designer Outlet, bo będziemy mieli ograniczony czas. Jesteśmy trzecia, trzynasta trzydzieści teraz. Ruszamy. O czternastej dwadzieścia będziemy tam planowo o czternastej trzydzieści, także żeby mieć trochę czasu na zakupy, to nie będę nagrywał tam na miejscu, tylko w drodze. Także do zaraz.
My już jesteśmy po pierwszej galerii. Wyjątkowo tutaj można sobie normalnie zakupy robić bez żadnego rejestrowania, także lepiej. No jest ograniczenie miejsc w sklepie, także e, to był jedyny minus, bo nie, do niektórych były kolejki. Ale to, co mieliśmy, to załatwiliśmy. Teraz będziemy sobie szamać jedzonko i jedziemy do drugiej galerii, zobaczymy jak tam i czy będą jakieś promocje.
Uboga wersja. Bez sosu. Jak zwykle bez sosu, bez warzyw, bez niczego najlepiej. Cały kotuś.
Ok, witam Was w kolejnym dniu. Już więcej nie nagrywałem tam podczas jazdy ani z tej galerii, także to, co zobaczyliście, te przebitki, to były robione z telefonu, dlatego nie wiem, jak to wszystko wyszło. Teraz Wam pokażę, co kupiliśmy, bo trochę zakupów i trochę promocji było na szczęście. Ale zanim do tego przejdziemy, to tak, w ciągu tygodnia przyszło mi z AliExpress takie lampki. Nie pamiętam dokładnie jaka cena, ale bardzo dobrej jakości światło daje. No teraz też trochę aparat może przekłamywać ten, ten obraz i to światło. Natomiast tak, tutaj można ustawić moc świecenia.
Widać, że się zmniejsza. Dodatkowo można barwę żółtą lub taką trochę bielszą ustawić. I oprócz tego przytrzymamy, daje to światło takie w różnych kolorach. Ale mówię, tutaj też można zmienić, nie wiem, czy to będzie widać. Zmienić moc i tutaj właśnie zmieniamy barwę. Więc to jest bardzo, bardzo fajna opcja. Jeżeli chcecie, to mogę podesłać w komentarzu link do tego, do tej lampki. Ładowana przez U S B C. I kupiłem takie dwie lampki montowane do aparatu. Teraz tego nie montowałem, bo mam gimbala włączonego i po prostu nie chcę, żeby znowu yy, źle był wyważony ten gimbal. Dlatego już coś tam poustawiałem, nie wiem jak to dalej, widzę, że jest trochę nierówno, ale nie będę wam zanudzał tymi informacjami, bo może po prostu jeszcze potrzebuję czasu, żeby poczytać instrukcję, do której jeszcze nie doszedłem. Na razie wszystko funkcjonuje, więc nie będę tego ruszał. Oprócz y, zakupów z ciuchami oczywiście, zakupiliśmy kilka rzeczy do świeczek Oli. Takie coś. To chyba do świeczek będzie, nie? Bardzo fajnie to wygląda, w aparacie też widać, że to się mieni. Taki rose gold chyba. Dodatkowo jabłko na to, co mówiłem, na to biurko, które będę chciał budować. To pójdzie jabłko i taka podstawka chyba pod świeczki. Bardzo fajnie wygląda. Zobaczymy, jak to będzie później. A jeszcze wracając do tego, to to będzie na świeczki, które Ola własnoręcznie będzie robiła, także zapomniałem to dodać. Jak będziecie chcieli, to mogę wam później pokazać, jak efekt finalny będzie tego, tych świeczek wyglądał. Naprawdę fajny zapach i bardzo długo się palą. I chciałem jeszcze powiedzieć jedną rzecz, że w tygodniu miałem urodzinki, więc moja kochana żona sprawiła mi prezent. Oprócz tych zakupów wczoraj był jeszcze prezent. Prezent, który tak wygląda. Czyli to jest tak, e, może tak, e, perfum Yves Saint Laurent, chyba tak to się wymawia.
sto mililitrów i dodatkowo do tego jeszcze taki sztyft pod pachy. Bardzo ładnie zapa- bardzo ładny zapach, więc na pewno będę korzystał z tego. I oczywiście torebka, o której wcze- wcześniej przed chwilą powiedziałem. To jest e, na ramię torebka Guessa. Wcześniej miałem, tutaj przyniosłem też, wcześniej miałem tą Adidasa. Wielkością, wielkością trochę większa jest, trochę wyższa. Grubość e, jest ta sama, ta, ta kieszonka jest trochę większa, tutaj jest mniejsza, ale powiem szczerze, że jak wrzucę telefon i e, portfel do środka, to, to tu jest duża jeszcze przestrzeń, która zostaje niewykorzystana i szczerze mówiąc to chyba będzie odpowiednia wielkość. Chciałem trochę większą tą torebkę, ale e, z tego co patrzyliśmy, większa torebka, ale za to grubość chyba dwa centymetry, także porównując to z tym, które ma osiem centymetrów chyba z tego co patrzyłem, to taka dwucentymetrowa na pewno się nie sprawdzi, bo będzie wypchana za bardzo tym portfelem i tym telefonem, więc to będzie jeszcze gorzej wyglądało, więc wolałem taką torebkę, która jest sprawdzona. No i przechodzimy do zakupów tego, co wczoraj kupiliśmy. Będę pokazywał tylko z dwóch sklepów, w których ja coś kupiłem, więc oczywiście tego, co Ola kupiła w pozostałych sklepach, nie będę pokazywał, a w tym sklepie, co ja kupiłem, dodatkowo zakupiła trampki, więc to, to wam mogę pokazać. Trampki, trochę, trochę wyższy stan. W sklepie Conversa. Ja dodatkowo zakupiłem takie Adidasy. Chciałem trampki, ale nie było. Te mi się bardzo spodobały. W środku jest ta wkładka taka, co amortyzuje, więc jest bardzo fajnie, bardzo fajnie i wygodny but. Trochę bardziej przypomina to Adidasy niż trampki, ale będzie też to fajnie wyglądało. Całe białe. I przechodzimy dalej. Odpaliłem lampkę, którą wam pokazywałem. A więc tak, jeszcze z Oli rzeczy to ta czapka Conversa. Będzie idealnie pasować do butów, jak widać. Ja kupiłem czapkę też z taką siatką. Bardzo mi się fajnie podobają. Oczywiście naklejkę zdzieram, nie wiem jak... Yy, Nie wiem, czy was nie wkurza to, jak ludzie chodzą z czapką i mają naklejkę. Nie wiem, jak to wygląda. W ogóle tragicznie. Ale dobra, ich styl. Zmniejszę tutaj jasność tego światełka, bo mnie razi trochę. Więc tak, no te buty to widzieliście. Buty Oli również. I teraz będę pokazywał koszulki, jak to w całości to wygląda. Więc ten Converse z tym logiem zielony, zielony kolor. Z tyłu jest takie logo. Trochę inaczej wygląda.
Inaczej się prezentuje. Później wchodzi ta koszula z długim rękawem. Czyli klasycznie podoba mi się, że ma logo, ale z drugiej strony na rękawie ma napis Converse, więc, więc nie wiem, jak to będzie mi się nosiło i to nie lubię za bardzo takich właśnie napisów gdzieś tam po rękawach, czy, czy za dużo jak jest napisów, to źle, źle to wygląda dla mnie. Kolejna koszulka to właśnie ten musztardowy kolor. Tutaj jest z przodu Converse i to tyle. Z tyłu nic nie ma. Czyli tak zgrabnie. Kolejna koszulka to właśnie Converse biała, czyli klasycznie. Lubię właśnie kolory białe i czarne i takie cie-, ciemne, granatowe też mogą być. Z logiem Converse'a, z tyłu nic. Następna Conversa też z tyłu żadnego loga, z przodu jest Converse napis. I teraz przechodzimy do tego The North Face, czyli ten klasyczny tutaj na łopatce napis The North Face. Tu jest z przodu większe logo, większe logo, polówka. Z tyłu brak loga, z przodu jest ten klasycznie na piersi małe The North Face. Do polówki mnie namówiła oczywiście żona, bo nie jestem przekonany, ale,
Jak przymierzyłem, to wyglądałem ładnie, prawda?
ale jak przymierzyłem, to wyglądałem znośnie. Kolejny t-shirt The North Face, czyli na piersi znaczek The North Face i z tyłu, to mi się bardzo podoba. Logo The North Face na takim czerwonym, w takim czerwonym kwadracie. I na koniec taki pomarańczowy, wchodzący w czerwony właśnie The North Face. Tu małe logo na piersi i na łopatce małe logo, także klasycznie. Właśnie to mi się podoba w tych e, koszulkach, to logo. Tak e, nie, nie jest takie agresywne jak w niektórych, jak w niektórych markach. Malutkie, klasyczne i dobrze wyglądające. Nie zakład-, nie zakładam bardziej, bo mi fryz się popsuje. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. To był dzie-, to był odcinek złożony z kilku dni, żeby nie nagrywał jednej rzeczy, żeby tylko pięć minut filmu i to był koniec, dlatego wolałem nagrać kilka dni, żeby coś się działo w nim. Pamiętajcie o lajkowaniu mojego filmu, o subskrybowaniu, tu jest na moim palcu, albo na tym palcu, albo na tym palcu, albo tu jest znaczek subskrybuj. Mam nadzieję, że się zmieni w szary i będziecie oglądać moje wszystkie filmy, pozostałe, przyszłe. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeżeli chcecie coś w komentarzach napisać odnośnie, y, tego, co chcielibyście zobaczyć, bo mieszkam w Hamburgu, może Was coś interesuje to miasto, albo gdzie są fajne sklepy, takie jak na przykład kupiłem tutaj te ciuchy, to dawajcie znać w komentarzach. Na pewno się odezwę, na pewno skomentuję. To było na tyle. Na razie.